Patrzcie, jak zajebiście, nie ma śniegu. Idziemy do Szymona nagrać vloga.
Okej.
Mamy klimat, zaraz zmontujemy i jestem u Szymona dzisiaj.
Mamy. Tak, dzisiaj u Szymona.
Cześć!
Cześć! Ja jestem Szymon.
A ja Mateusz.
I to jest nasz kolejny materiał, kolejny vlog, już siódmy i...
Tak.
Oglądałeś NBA do czwartej, tak jak opowiadałeś.
No właśnie i kurczę, fajnie, bo San Antonio Spurs wygrali z Oklahoma City Thunder i jestem zadowolony. 86-84, także tylko dwoma punktami. Tak, bo musiałem wstać o 2:40, żeby obejrzeć mecz.
Światło. O kurwa, to będzie widać burdel.
Jaki burdel, nie ma burdelu.
To ja.
O, chodź tu bliżej. Szymon, czekasz na GTA 5?
Tak, czekam na GTA 5, chociaż nigdy nie mogłem grać w żadne GTA, bo moim rodzicom się bardzo to nie podobało.
Chrzanisz.
Naprawdę, ale i tak gram.
A kupisz sobie GTA 5, jak wyjdzie?
Nie wiem.
A na PS3 czy na kompa?
Jak już to na PS3.
Bo on będzie ciężkie na kompa pewnie. Poza tym i tak chyba wyjdzie na początku tylko na PS3 i na Xbox.
No. Serio?
No.
Jest śmiesznie, bo było zimno niedawno jeszcze i spadł śnieg, a
Patrz, dzisiaj ja jestem niżej.
teraz się zrobiło ciepło, jest po 16 stopni i wszystko stopniało, jest wszędzie mokro i ogólnie.
Tak. Ogólnie to dzisiaj się chyba wybiorę o Assassin's Creed 3, jak mi się uda, bo już premiera była parę.
Ale będzie na ciebie hejtów, że się ruszasz cały czas.
Wiem.
Tak jak było w naszym pierwszym vlogu.
Ach, te dawne czasy. Mi się uda, jak nie będę miał hiszpańskiego, bo na razie ciężko mi idzie z hiszpańskiego i... Bo mam 4 jedynki.
<laughs>
Ale mam też 2 czwórki.
Ej, mi z angielskiego idzie ciężko, bo mi się na mnie uwzięła baba i w ogóle.
O nie, to lipa. Słuchaj, a właśnie, a może wy powiedzcie nam, jakiego uczycie się języka dodatkowego w szkole?
Ja się uczę francuskiego.
A ja hiszpańskiego, z tego co mogliście wywnioskować.
Nie mamy jakoś za bardzo tematu, żeby wam coś poopowiadać super takiego fajnego.
Poczytaliśmy sobie wiadomości, ale oprócz paru zabójstw i tego huraganu w Stanach to nie ma nic ciekawego. Ale najważniejsze, że San Antonio wygrali i to się liczy dla mnie. Ale jestem za to niewyspany. O 9:00, znaczy nie, pisał do mnie kolega o 2:00 w nocy, czy nie idę przypadkiem o 9:00, Szymon, wiesz, na AOS w gałę pograć i nie poszliśmy.
A.
Oprócz tego, że prawie do 5:00 oglądałem mecz,
To nic się nie działo.
to nic się nie działo, znowu powtarzamy to, ale...
I co tam? Czekasz, Szymon, na Avengersów na Blu-ray?
Nie mam Blu-raya, ale mam PSK.
W PS3 masz Blu-raya.
No ja wiem, ale musiałbym sobie przełączyć na inny telewizor, bo mam mały telewizor.
To przełączysz sobie. Ja czekam, bo nie byłem w kinie na tym filmie.
Też nie byłem w kinie na Avengersach.
A byłeś w kinie na Uprowadzonej 2 teraz?
Nie byłem na Uprowadzonej.
Czy może się trzeba jeszcze wybrać? A na Silent Hill?
Nie.
Idziemy na Silent Hill?
A o czym to?
Drugie pytanie, powiedzcie mi, na co się wybieracie do kina w najbliższym czasie?
I właśnie, fajny bajer. Jest jakiś konkurs, tylko nie pamiętam w jakim hipermarkecie, ale coś takiego, że jest konkurs i możesz wygrać różne rzeczy. Możesz wygrać telefon, możesz wygrać iPada, możesz wygrać samochód i są jeszcze jakieś różne tam batony, jakieś inne te.
Ziemniaki.
I mój wujek wygrał, wiesz co?
Lodówkę.
2 darmowe bilety do Cinema City na dowolny film.
Fajnie. Dostałeś się?
No!
Dał ci za darmo?
No, za darmo mi dał 2 bilety na dowolny film i to jest ważne do 25.04.2013 roku.
Wow. I co, pewnie zabierzesz jakąś dziewczynę.
Możliwe.
O, uuu. No ja mogę tylko powiedzieć, że mam zawalisty przyszły tydzień w szkole.
No.
Bo w czwartek, oprócz tego, że są moje urodziny, to nie mamy lekcji tak naprawdę, bo idziemy do kina na taki bardzo słaby film Bitwa pod Wiedniem,
O kurde, my też na to będziemy iść, a.
który ma tak strasznie okropne opinie i został tak zjechany, że chyba się nie wybiorę, tylko poświętuję urodziny. W piątek jadę do teatru ze szkołą.
Fajnie.
Na niedokończoną historię? Czy nieskończoną historię? Coś takiego.
<laughs> Niedokończoną historię?
Tak się nazywa spektakl.
Jest coś takiego.
Tak. I wezmę chyba kamerę. Jak chcecie, to wam coś pokażę, ale Szymona niestety nie będzie ze mną wtedy.
Niedorobiona historia.
<laughs> I tak naprawdę to czekamy już tylko, aż Szymon się zaopatrzy w swoją kamerę, żebyśmy...
Tak, i otworzymy oddzielne kanały.
Chyba że w ogóle zaczniemy te pojedyncze materiały na razie wstawiać na to konto, żeby zasypać go spamem.
I znowu wyjdzie nam 20 minut do obróbki i 8 minut niczego. Mi się bardzo podoba to, że mamy parę osób, które nas w ogóle oglądają i komentują.
Tak.
I to nie są takie komenty bezsensowne jakieś, tylko
Tylko w dyskusję właśnie się, jakby rozpoczynacie dyskusję z nami i to jest bardzo fajne.
no. Tak <laughs> i to jest bardzo fajne.
I to tak bardzo, znaczy mnie przynajmniej to motywuje tak, żeby...
No nie no, myślę, że tylko ciebie.
Ciebie też.
No mnie też bardzo motywuje.
Przynajmniej się rozumiemy w tej kwestii.
Ej, dobra, nie będziemy tego przedłużać bez sensu.
Właśnie, jest szaro-buro i kończymy film, ale nie martwcie się, bo coś znowu wrzucimy w najbliższym czasie.
Tak, jak najszybciej wrzucimy.
Jak przyjdzie nam coś do głowy tylko ciekawego, to już się od razu bierzemy za nagrywanie.
Tak, i lecimy, no.
Oprócz tego, że w przyszłym tygodniu możecie liczyć na parę fajnych materiałów, oprócz vlogów normalnych, to jeszcze z tego teatru prawdopodobnie. I coś się Szymon wymyśli jeszcze.
Dobra, ja zobaczę, dobra. To nie przeciągamy, jak ci się coś nie podoba, to zrób to lepiej. Dziękujemy, do widzenia.
I subować i łapkować. Do zobaczenia!
Do zobaczenia! Zajebiście.
A, montujemy. Ale to będzie takie... Może...
To może siema.
Nie. Może miłego popołudnia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dobra, ale to
Dla ciebie to koszmar.